Cześć! Zapraszam Was na kolejny przegląd, tym razem w stu procentach lumpeksowy. Pokażę Wam lumpeksy z takiej prawdziwej perspektywy, moim zdaniem, czyli właśnie trochę podniszczone rzeczy, brudne rzeczy, ale nadal dla mnie warte rzeczy. Więc jeżeli jesteście ciekawi, co udało mi się upolować w tym tygodniu, to zapraszam do oglądania. W pierwszym lumpie w poniedziałek zapłaciłam około siedemdziesiąt złotych, w tej chwili dokładnie nie pamiętam, więc nie będę Wam mówiła ceny każdej rzeczy poszczególnie. Pierwszą rzecz, którą upolowałam, to jest sukienka. I mimo że jest to rozmiar S, mam nadzieję, że w nią wejdę. I jest to taka dresowa kiecka Kenzo. Na dole ma jakąś taką falbankę. I ona jest w dobrym stanie. Gdzieś miała małą plamkę taką do doprania, więc to jeszcze nie jest najstraszniejszy mój zakup w tym tygodniu. E, obstawiam, że to była najcięższa rzecz z tego lumpa, mogła kosztować koło trzydziestu złotych. Wydaje mi się, że jest całkiem fajna. Nie jestem przekonana, czy to jest fason dla mnie, czy to jest styl mój, czy bardziej jest to taka dziecięca kiecka, ale w razie czego mam trzy młodsze córki, więc któraś na pewno to przygarnie. Tak samo jak w zeszłym tygodniu podzielę ten film na jakieś tam części. Najpierw pokażę Wam to tak w ten sposób, jak przed chwilą tą sukienkę, a potem pokażę te ciuchy na sobie. Z boku zrobię jakąś może wstawkę na manekinie, jeżeli w coś nie wejdę, albo po prostu pokażę też na manekinie, jak to wygląda, jak się prezentuje, z takim moim komentarzem. Kolejna rzecz, znowuż dla którejś z moich córek. I jest to znowuż Comme des Garçons z linii Play, tym razem długi rękaw i w paseczki. E, niby jest to rozmiar L, ale oni mają strasznie zaniżoną rozmiarówkę. Nie wiem, czy ja bym się w to wcisnęła. Wydaje mi się, że to wypada na taką X S-kę. Ale kolejne Comme des Garçons do kolekcji jest. Myślę, że to mogło kosztować jakieś dwadzieścia złotych. I to jest w dobrym stanie. Nic temu nie dolega, nie ma żadnych plam ani wad, więc dlatego skusiło mnie, żeby to kupić. I ostatnia rzecz z tego samego lumpa, myślę, że też kosztowała około dwudziestu złotych. I są to takie krótkie spodenki Ralpha. Tym razem rozmiar jest większy, więc mam nadzieję, że w te wejdę. W koniarzy, nie w jednego koniarza, gładkie. Takie chino to się chyba nazywa.
Mam nadzieję, że się wcisnę i będę mogła je nosić w przyszłym roku latem. Jeszcze nie przymierzałam, więc będziecie świadkiem mojej porażki lub mojego sukcesu. Jak zwykle wspomnę tylko, że jeżeli interesują Was takie lumpiarskie tematy, to co można w lumpeksach znaleźć, albo w ogóle jakieś ciuchowe, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał i wciśnijcie ten dzwoneczek tam gdzieś na dole, wtedy dostaniecie powiadomienie, kiedy tylko wrzucę coś nowego. I przypominam jeszcze o naszej lumpiarskiej grupce na Facebooku, która żyje swoim życiem, codziennie coś tam się dzieje, więc jeżeli chcecie należeć do tej społeczności, to link jak zwykle w opisie filmu. W kolejnym lumpie wydałam sporo, bo aż sto dwadzieścia złotych i tak jak mówię, to jest ten lump, w którym kupiłam te rzeczy w nie najlepszym stanie, ale i tak je kupiłam, bo mi się podobały i uważam, że warto. Pierwsza rzecz to jest Gani z takim długim rękawem, zwykła bluzka bawełniana i na plecach ma takie nadruki. I ogólnie ja myślałam, że ona jest po prostu taka mocno sprana, ale nie pasowało mi z tym przodem, który jest nadal mocny i wyraźny. Więc znalazłam sobie to w Google i okazało się, że to ma tak wyglądać. Nie wiem, jaki był zamysł autora i dlaczego tak. No może ma udawać vintage'ową rzecz, ale tu z przodu jest mocny nadruk, a z tyłu jest hmm, taki sobie. I to jest X L i jest w stu procentach bawełniana. Jeszcze tego nie przymierzałam. Mam nadzieję, że będzie fajnie wyglądać jako oversize. Zaraz to sprawdzimy razem. Ogólnie przez te dwa lata tak się przyzwyczaiłam do tego, że nie przymierzam ciuchów w lumpie, ani nawet jak przyjdę z nimi do domu, tylko dopiero jak nagrywam dla Was filmy, że traktuję to, jak na przykład leżą te rzeczy e, kilka dni, to traktuję to już jak taką niespodziankę. Zapomniałam, co kupiłam i nagle odkrywam, a jeszcze jest to, ja tego nie przymierzałam. Nie wiem, czy to jest normalne. Kolejna rzecz wygląda tak, że zakładam, że większość z Was by ją odpuściła, ponieważ ma plamę i dziurę, ale w szwie, więc jest to do naprawienia, a plama wydaje mi się, że zejdzie. To też jest Gani z takim pamperkiem i tu ma taką białą plamę, ale ona nawet schodzi, jak drapie to pazurem, więc na sto procent zejdzie w praniu. Ma rękawy ze ściągaczami, co bardzo lubię, bo często mam tak, że jestem niska po prostu i te rękawy mam bardzo długie i one mi wiszą, więc jak jest ściągacz, to prezentuje się to milion razy lepiej. No ale niestety tu ma dziurę w szwie i to całkiem pokaźną, ale wydaje mi się, że krawcowa sobie z tym poradzi na maszynie. Gdyby to było coś mniejszego, starałabym się to zaszyć ręcznie, no ale przez to, że to jest całkiem spore i w kilku warstwach, bo ten materiał jest taki podłożony, to jednak oddam to do krawcowej. I to chyba była najcięższa rzecz, którą kupiłam właśnie w tym lumpie. Z tyłu jest gładka, a z przodu ma tego uśmiechniętego pamperka.
Johnny, Gani, have a nice day. Kolejna rzecz też ma plamę, ale pochodzi z lat osiemdziesiątych i ostatnio Wam mówiłam, że zakochałam się w vintage'owych t-shirtach, więc po prostu nie mogłam tego odpuścić. Jest to taki t-shirt z Kubusiem Puchatkiem, na dole ma taką żółtą plamę. Ona raczej nie zejdzie moim zdaniem. E, spróbuję to wybawić tym takim niemieckim mydełkiem, ale nawet jak nie zejdzie, to wykorzystam to jako piżamę albo przerobię i zrobię z tego crop top. Na pewno się nie zmarnuje, bo jest przepiękna. Cały ten wzór kojarzy mi się, nie wiem czy pamiętacie, z karteczkami, które się zbierało do segregatora. Uważam, że jest niezwykła i strasznie mi się podoba. No to lecimy dalej. Kolejna rzecz. Też jest vintage'owa i uwaga, też jest z Kubusiem Puchatkiem, no może z jego rodzinką. Jest to tygrysek. Ta akurat nie ma żadnych wad, poza tym, że po prostu jest stara i trochę ma popękany nadruk, ale pokażę to Wam w ujęciach z bliska. Dawno nie trafiły mi się dwie vintage'owe koszulki pod rząd w lumpie. Ogólnie jest z tym raczej ostatnio słabo. A ta jest przeurocza i kojarzy mi się też z tymi karteczkami do segregatora. Uważam, że jest mega. Żeby nie było za mało vintage'owych koszulek, to mam jeszcze jedną. I ona wygląda typowo jak ten wzór z karteczek. No już nie da się tego pomylić z niczym innym. Też jest vintage'owa, też jest z lat osiemdziesiątych. I ta miała jakieś kropeczki na plecach, ale też wydaje mi się, że zejdą, a jak nie, to moim zdaniem kompletnie to nie szkodzi, biorąc pod uwagę wiek tej koszulki. Nie uważacie, że ona jest urocza? I najgorsze jest to, że już się kończy lato i nie będę miała okazji ich wszystkich wynosić. Strasznie mnie to teraz zirytowało, jak o tym pomyślałam. No dobra, ale chyba trzeba już skończyć z tymi koszulkami. A może jednak nie? Ta jest najlepsza. Wrzuciłam tą grafikę, którą Wam zaraz pokażę w Google i wyświetliło mi się, że takie same sprzedają się po sto osiemdziesiąt dwieście dolców. Z przodu wygląda tak. I ma inną trochę metkę. I ma też nadruk na plecach i prezentuje się tak. Ta ma trochę zżółknięty kołnierzyk, no ale wydaje mi się, że tym takim niemieckim mydełkiem, wiecie, dostępnym w Rossmannie uda mi się to doprać i bardzo mnie to cieszy. Wszystkie cztery mnie cieszą. Więc lecę je przymierzać i pokazywać Wam je na sobie i w ujęciach z bliska na manekinie, bo te wzory są przepiękne. W kolejnym lumpie, czyli dziś jest piątek, w Vive kupiłam dwie rzeczy i obydwie były jak na ten lump przystało wycenione. Jedna droga, jedna uważam cena spoko. I ta pierwsza rzecz kosztowała dwadzieścia dziewięć złotych i jest to taki żakiecik.
I jest to żakiecik Fabiana Filippi. I ona ma świetny skład, ponieważ jest to wełna jedwab kaszmir i do góry prawdziwa skóra w kołnierzyku. I coś tu jeszcze jest wełną z wiskozą. Podejrzewam, że gdzieś jakiś element, może tutaj, taki się skrywa. Uważam, że jest fajny. On tak, jak teraz Wam pokazuję, to wygląda jak piżama w paski, ale w rzeczywistości wygląda to dużo lepiej. Mam z tym tylko jeden problem, że ten skórzany kołnierzyk jest przybrudzony. I nie wiem, czy ryzykować i kupić produkt do czyszczenia zamszu, ponieważ to nie jest skóra licowa, tylko taka mięciutka. Zaryzykować i wyprać to samemu, czy lepiej oddać to do pralni. Mm, jeszcze tego nie przemyślałam, ale kosztowało to dwadzieścia dziewięć złotych, więc wydaje mi się, że to bardzo dobra cena, zwłaszcza że oprócz tego kołnierzyka jest w bardzo dobrym stanie. Ma taki kolor, którego pewnie nie będę mogła Wam pokazać, ponieważ oprócz tego, że on jest w szarą miodełkę, to jest przeplatany taką czerwoną nitką i on ma taki delikatny czerwony blask. Nie widać tego mocno, ale w dziennym świetle naprawdę to widać. Nie wiem, czy w niego wejdę, ponieważ to jest S K. Wejdę na pewno na rozpięty, a czy zapnę się, to jest zagadka. Zaraz sprawdzimy to razem. Kolejna rzecz, jak przeliczam sobie to w głowie na lumpa na wagę, nawet gdy w dniu dostawy jest tam dziewięćdziesiąt pięć czy sto złotych, wydaje mi się, że zapłaciłabym dużo mniej i zawsze gdzieś tam serduszko lumpiarza płacze. Ale i tak uważam, że warto. Przepraszam, że to takie wygniecione, ale koniecznie chciałam dzisiaj nagrać film, bo mam bardzo zajęty weekend i nie zdążyłam tego wyprać, a nienawidzę prasować niewypranych ubrań. I jest to Escada. Satynowa, złota Escada. Ma logowane guziczki, a w mankietach ma takie piękne, pokryte tą samą tkaniną. No i to z wyceny kosztowało pięćdziesiąt złotych. Miałam jakąś śmieszną kartę, dzięki której dostałam rabat pięć procent aż na tą koszulę, więc zapłaciłam niecałe czterdzieści osiem złotych zamiast pięćdziesiąt. Rabat szalony, ale jednak. Ech, warto i nie warto. Jest to jedwab, jest to Escada, pięćdziesiąt złotych. Tanio, na lump, moim zdaniem mega drogo. Wiem, że z wagi zapłaciłam za to maks dziesięć, dlatego yy, boli. Boli i nie boli jednocześnie. Patrzcie, jaki ma fajny kołnierz. On nie jest taki prosty, tylko jest taki vintage'owy, długi. Też tego nie przymierzałam i nawet nie wiem, jaki to ma rozmiar.
Zakładam, że pewnie też jest to S K. A wiecie, że nie wiem. sto procent jedwab. czterdziestka. Ale pewnie jest to włoska czterdziestka. Wydaje mi się, że jest mała. Albo francuska, raczej włoska. Czyli to byłoby nawet X X S. Ale no zaraz to przetestuję na sobie i na manekinie i będziemy wszystko wiedzieć. I już zmierzam do finałowej opowieści. Idę sobie do sklepu wczoraj i patrzę, a na parkingu leży jakaś koszulka. Możecie mi nie uwierzyć, ja sama sobie nie wierzę, jak to mówię. No i leży sobie ta koszulka, idę do tego sklepu, wracam z tego sklepu, no ale no zerkam na nią, no bo wiecie, zboczenie e, życiowe. No i patrzę sobie na nią, ale idę do domu, olewam to, pewnie jakiś dzieciak, niedaleko jest szkoła, zgubił w drodze do domu, może W F coś ten stan, no nie wiadomo, wszystko mogło się wydarzyć. No ale musiałam jeszcze raz podskoczyć po papier do pieczenia i lecę po ten papier, no i leży ta koszulka. No i leżała tak, że było widać jej wewnętrzną metkę, która wyglądała tak. No i widzę sobie taką flagę Ameryki i myślę sobie, no dobra, wezmę to i sprawdzę. Nie oglądałam tego po drodze, bo czułam się jak wariatka, że podnoszę ubrania z ziemi, więc złożyłam to sobie szybko w rękach i wrzuciłam do torby. No ale gdzieś mi utkwiło w głowie, że tam była ta literka V. No i myślę, V, co to może być? No i gdzieś mi się przypomniała taka firma jak Vlone. Kompletnie nie wiem, jak to się czyta. No ale pomyślałam sobie, że to może być to. Zobaczcie, jaką ma śmieszną metkę w kołnierzu. I faktycznie jest to Vlone. Zobaczcie sobie ceny używanych tych koszulek. Tu ma taki nadruk. Tu ma taki nadruk. No i szczerze mówiąc, ja byłam pewna, że to jest oryginał. Jest dobrze uszyta, bardzo gruba bawełna. No ale zaczęłam sobie to porównywać. Znalazłam taką stronę właśnie, gdzie można porównać sobie fejka z oryginałem. Zapytałam też znajomego, który trochę siedzi w takich streetwearowych ciuchach. No i okazało się, że to jest fake. Myślałam, że mam mega szczęście, a jednak okazało się, że nie. I jest to nic nie warte, bo jest podróbą. Ale mimo wszystko, jeżeli jesteś z Poznania i mnie oglądasz i jest to twój t-shirt i napiszesz do mnie tylko, koło jakiego sklepu mogłeś go zgubić, to ja na pewno ci go oddam. Więc moje znalezione Vlone nie jest oryginalne. A nawet jakby było oryginalne, to i tak chciałabym, żeby wróciło do właściciela, ponieważ lubię czynić małe, dobre gesty. Więc mam nadzieję, że ta osoba się do mnie odezwie i powie mi, jaki to był rozmiar. Chyba że już pokazałam go na metce.
Czy na dole jest? Tak, pokazałam. To chociaż napisz do mnie, koło jakiego sklepu to zgubiłeś i koszulka do Ciebie wróci. Umówimy się jakoś i odzyskasz swoje welone. No i teraz ta sukienusia Kenzo. Czuję się, jakbym porwała ją dziecku. Na dodatek uwypukla mój bębenek. Ale ogólnie bardzo mi się podoba. Ale czy wyszłabym w tym? Nie wiem. Czuję się strasznie opięta. Jest mi po prostu, nie ma co ukrywać, za mała. Może jakieś pięć kilo mniej i byłoby ok, ale kilogramy nie chcą ubywać, więc no, to nie dla mnie. A jednak w to weszłam, ale czuję się w tym taka obciśnięta. Nie chciałabym w tym chodzić na co dzień, jednak pozostanie to w rękach mojej córy. Chociaż nie wygląda to źle, ale no nie wiem, jest takie, no bo to jest bawełniane, w ogóle się nie ciągnie i czuję się w tym taka opatulona, zwłaszcza w ramionach. Ale żal nie kupić, no po prostu Comme des Garçons za jakieś dwadzieścia złotych. No i teraz ten long sleeve Ganni, on jednak już mnie wkurza, bo rękawy są za długie. Może można je podwinąć, ale czy to będzie wyglądało dobrze, nie sądzę, bo one są takie tu rozcięte. Plecy prezentują się tak, nie wiem, czy to widać w ogóle. Myślałam, że będzie to wyglądało lepiej, a czuję się jak w piżamie. Może przez ten rozciągnięty kołnierz? No nie mam pojęcia. Co o tym myślicie? Czy to jest coś na co dzień, czy jednak jest to po prostu piżamka? No i teraz czas na bluzę Ganni. Tak jak mówiłam, jest oversize'owa, ale przez to, że ma te ściągacze w rękawach, nie opada i układa się całkiem fajnie. Muszę ją szybko naprawić i wyprać, bo na pewno przyda mi się na jesień. Bałam się, że będzie jakaś mocno workowata, ale wygląda całkiem przyjemnie. Bardzo ładnie to wygląda. W ogóle czy Ganni według Was to jest taka firma trochę jak Acne? To wydaje mi się, że to taka sąsiadująca blisko firma. Kubuś Puchatek numer jeden. No taka jestem wkurzona, że już kończy się lato i nie będę mogła sobie w tym swobodnie chodzić. Chociaż patrzyłam, że jeszcze w przyszłym tygodniu ma być ponad dwadzieścia stopni, a więc może się uda do shortów jeansowych je ubrać. Śliczny kubuś. Karteczkowy. Szkoda, że jeszcze nie pachnie jak te notesiki takie zapachowe. Nie wiem, czy pamiętacie takie rzeczy. Nagrywam sobie dla Was film i puka do mnie sąsiadka w tym momencie, więc Wam pokażę, co nam się sąsiadom wszystkim przydarzyło. Tylko muszę zasłonić adres.
Milka porozkładała pod naszymi drzwiami paczuszki ze słodyczami, z błędnym adresem i chodzi o to, żeby wziąć tą przesyłkę i zapukać do sąsiada i się z nim zasąsiadować, wymienić się, chwilę porozmawiać, temat do, no wiecie, pogawędki chwilowej, żeby po prostu się zapoznać z sąsiadami. Kiedyś e, bardziej znało się swoich sąsiadów, teraz te e, związki sąsiedzkie moim zdaniem bardzo się roz, no wiecie, rozluźniły, nie zna się, ja nawet nie znam połowy nazwisk u siebie na klatce. Więc miły gest od Milki. Idę się zasąsiadować z moim sąsiadem. No i kolejny kubuś, to znaczy tygrysek. Ten leży trochę lepiej, bo jest troszkę mniejszy, ale nadal ma taki oversize'owy, po prostu męski fason. Bardzo podoba mi się ten nadruk, on mi się kojarzy z moim dzieciństwem strasznie poprzez właśnie i kolory, i brokatowość, i wszystko. I tygryskowość. To była zawsze moja ulubiona postać w bajce. Lubiłam też prosiaczka, ale trochę przerastała mnie jego lękliwość do świata. A tygrys ma powody do dumy, bo ma wspaniały ogon. Nie wiem, czy pamiętacie tą piosenkę z bajki. Tygryska. Ciekawe, czy znajdzie się u mnie na kanale ktoś, kto miał taką koszulkę w dzieciństwie, albo którąś w ogóle z tych koszulek z Kubusiem. Ja takich nie miałam, ale uważam, że jakby mama trafiła w tamtych czasach w lumpie, to na pewno by mi kupiła. Chociaż no, jak byłam mała, to pewnie byłyby mi zwyczajnie za duże. Ale tygryski i kubusie są słodkie i ten biedny kłapouszek, któremu wiecznie odpadał ogonek. Teraz moim zdaniem ta najciekawsza koszulka. Z nadrukiem też na plecach. Też fajnie leży. Bardzo mi się podoba. No i mam nadzieję, że się dopiorą te kołnierze pożółkłe i będę mogła to jeszcze ubrać w tym roku. Bo lato dobiega końca, co jest dla mnie mega przykre. Nie lubię jesieni, wolę zimę. Zimę i lato i wiosnę, a jesień jest dla mnie po prostu smutna i ponura. Ale za to jutro jadę na grzyby i tam będzie się działo. A jak będzie się działo, to może wrzucę wam jakąś relację z grzybobrania. No to testujemy Fabianę Filippi. Tak jak mówiłam, wlazłam w to. Ale czy się zapnę? Nie mam pojęcia. Sprawdźmy to. Żeby tylko guzik mi zaraz nie wystrzelił. Bo może ktoś stracić oko. Nie no, zapięty wygląda co najmniej dziwnie. Ale rozpięty jest fajny. I możemy powiedzieć, że jest to strasznie miłe w dotyku, bo jest z jedwabiem i jest po prostu takie bardzo gładkie, jak kaszmirowe sweterki. Bardzo podoba mi się ten kołnierzyk. Tylko tak jak mówię, no muszę go jakoś doczyścić i doradźcie mi, czy ryzykowalibyście w domu, czy jednak pralnia.
Bałam się, że ten pionowy pasek będzie wyglądał dziwnie, ale wydaje mi się, że wygląda fajnie. Bardzo ładna jest ta tkanina. Jak dwadzieścia dziewięć złotych, jestem zadowolona. Ubieranie tej koszuli było dla mnie istną katorgą. Już Wam parę razy mówiłam, że nienawidzę ubrań na guziki, a tu jest ich całkiem sporo. Ale dałam radę. I jednak to chyba jest L-ka, bo jest dla mnie taka, no, no nie wygląda jak S-ka na mnie, bo ja S-ką nie jestem. Z jednej strony strasznie mi się podoba, żeby ją odczarować w Waszych oczach, ja ją upiorę, uprasuję i wrzucę to w shortach. Wydaje mi się, że wtedy będzie wyglądała milion razy lepiej, ale mam z nią pewien problem i nie wiem, czy on dotyczy mojej urody, czy tego kołnierza, czy tego satynowego blasku, ale widzę w niej Krzysztofa Krawczyka i parostatkiem w długi rejs. Co o tym myślicie? Czy to jest coś, czego nie da się dobrze ubrać, czy da się z tym coś zrobić? I to już by było na tyle. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co myślicie o moich znaleziskach oraz czy Wam w tym tygodniu udało się znaleźć coś ciekawego. Jeżeli uważacie, że warto, zostawcie łapkę w górę i co? Do zobaczenia!